Siemano, mamy wtorek. Uruchamiamy opryskiwacz. Ten zakupiony za czterysta złotych. Będziemy patrzeć, czy to zadziała w ogóle. Jedziemy za stodołę, rozłożymy, wypłukamy go. Załączymy, co to... Na sucho coś się obraca, zaraz zobaczymy. Wstyd, wstyd, za czterysta złotych nic lepszego nie było. <laughs> Nie będziemy inwestować w to. Tutaj malutka dziurka. Na mieszaniu ma pięć. Zaraz załączymy, zobaczymy. Coś tam nawet pryska. Zaraz poczyścimy go, wymienimy końcówki te co do wymiany i będzie, będzie w ziemniaczkach latał. Najważniejsza zaleta tego opryskiwacza to cena czterysta złotych. Jadę, kupię e, końcówki do opryskiwacza, wymienimy to co trzeba, zobaczę jak będą e, dysze w sklepie od ręki, to i chyba dysze kupię wszystkie, wymienimy. A tak poza tym, no zobaczymy, myślę, że to coś tam będzie pryskało. Nieważne za ile pieniędzy, aby kurwa na pole tylko się wylał oprysk. Zobaczymy. Wracam już ze sklepu. Kupiłem dwie przelotowe końcówki, dwie końcowe i jakieś tam opaski. Yy, tak samo budżetowe, po dziesięć złotych jakieś. Najtańsze jak się da. Zobaczymy najtańszym sposobem, czy też da się pryskać. Przekonacie się razem ze mną. Naleliśmy już wody w opryskiwacz, jedziemy ze stodoły, zrobimy próbę. Przejedzie po polu, zobaczy ile wylatuje wody. I będziemy pryskać ziemniaki od badyla. Dobra, zaraz wjedzie na pole, to zobaczymy. No i pojechał pryskać. Ładnie pyli. Widać ładnie. I za czterysta złotych można pryskać. Jeszcze dwie końcówki wymienimy, bo pęknięte korki mają. Ale ładnie pryska. Idziemy, zobaczymy pod krzakiem, jak tam woda.
Krzak calutki, mokry. Bardzo dobrze. Już o, kwitnąć będą. Już kwitnąć będą zaczynać. Ładnie. Dobra, popryska, zobaczymy ile wody wyleci. Ustawimy opryskiwacz i lecimy z pryskaniem od chwastów. Ostatni przejazd tutaj z opryskiem już. Tutaj skończy i leci na półtora hektara. Jak za te pieniądze to nawet to ładnie pryska. Dobra, ja idę skończyć składać case'a, bo jutro z Grześkiem odwozimy. I kończymy ładowarkę. Jeszcze tam takie duperele. I nie wiem, czy jutro będzie klient zabierał, czy nie, zobaczymy. I chyba na ten tydzień będzie koniec pracy. A nie, w sumie ja będę coś tam trochę pracował chyba. Jeszcze jutro. Dobra, do... Jeszcze może pojadę tam, coś nagram. Jedziemy, zobaczymy jak młodemu idzie. Nie jesteśmy sami, widzę, tu też ktoś jedzie pryskać. Nie wiem, czy wy widzicie. Chyba raczej nie. Zaraz dojedziemy, to zobaczycie. Też jakaś trzydziestka ze zwykłym opryskiwaczem. Nie wiem, kto to. Widzę, że pryska. Ale zobaczymy, na jakim etapie jest. Kurwa, jest duża trawa na tych drogach. Już pewnie kończy. O, ładnie sobie popyla.
Te większe ziemniaki, te, no, te większe ziemniaki już kwitną. W tym tygodniu zrobimy chwasty od nas z odżywkami. Zaraza stonka. Tu już ładnie o, zakryte wszystko. Krzaki za kolana. Piękne krzaki. O, te to nawet wyższe jak za kolana. No tu gdzie pryskał, to aż położyło krzaki. Ładne. A tutaj nie ma wiele tak badyla jak tam. Tutaj dużo mniejsze. Dobra. Niech on sobie pryska. Ja lecę kończyć to, co case'a mamy skończonego. Za... Dogram do tamtego drugiego filmu i pokażę wam jutro pewnie. Już jak z Grześkiem go zawieziemy, pewnie coś jeszcze może nagramy. Dobra, uciekamy. Zobaczymy ostatni raz, jak tam leci i uciekamy. Pyli jak zachodni, a nie tam. O, zostanie mu trzy i tam, tam się rozszerza, to z osiem rządków mu zostanie. Dobra, niech sobie działa. My kończymy ten film na dzisiaj. Ja już wracam yy, i robimy swoje resztę, bo dzisiaj do później, bo jutro chłopców w ogóle nie ma. Oj, oj, oj. Chłopcy się wypierdolili na dróżce. Dobra, lecimy sobie. Adrian do pryska. My kończymy ładowarkę z drugim Adrianem. Jutro Grzesiek na ósmą chyba ma być, czy przed ósmą. Mamy zawieźć case'a tego, co się skrzynia zakleszczyła. Co rewers nie działał. Bo tam już wydzwaniają, że potrzebny na duch, bo łąki. No i tyle w sumie. Eee, z tych napraw nie ma za wiele co pokazać. Co będę wam pokazywał, mycie skrzyni. Ale to wam opowiem jak w drugim filmie, jak będę wam pokazywał co i jak. Dobra, lecę. Eee, tyle na razie. Dajcie lajka, napiszcie komentarz. Niech się niesie.